Szanowne Panie, Dzień Kobiet to wyjątkowe i piękne święto, w którym mamy okazję zwrócić szczególną uwagę na rolę kobiet w życiu rodzinnym, zawodowym i społecznym. To również okazja do podziękowania za uśmiech, mądrość, cierpliwość i opanowanie, za zaangażowanie i aktywną działalność na rzecz środowiska lokalnego. W tym szczególnym dniu wszystkim paniom, a szczególnie mieszkankom gminy Bobowa, pragnę złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia oraz pomyślności, aby każdy dzień był powodem do zadowolenia, przynosił szczęśliwe chwile, by nigdy nie zabrakło ciepła i miłości najważniejszych osób w waszym życiu.
Dla wszystkich pań z terenów gminy Bobowa z okazji Dnia Kobiet specjalna dedykacja ode mnie, od Piotra Cyrwusa. Mam nadzieję, że już niedługo te czasy ciężkie miną i będę mógł was, panie, gdzieś uściskać, kiedy tam do was przyjadę. A teraz życzę zdrowia, piękna i szczęścia, szczęścia i miłości. Pozdrawiam.
Witamy w gabinecie Piękna. Nazywam się Weronika Obrzut i jestem magistrem kosmetologii. To jest Paulina, która zajmuje się Waszymi włosami. Chciałybyśmy Wam dzisiaj przedstawić zabieg pielęgnacyjny na twarz i zabieg regeneracyjny na włosy. Skóra po zimie często jest szorstka, szara i zmęczona, dlatego na wiosnę potrzebuje mocnego złuszczenia. Wykonujemy peeling kawitacyjny, który usuwa zanieczyszczenia i martwe komórki skóry.
Po złuszczeniu warstwy rogowej naskórka łatwiej też będą wnikać substancje aktywne w głąb skóry, które będziemy wtłaczać za pomocą mezoterapii bezigłowej. U naszej klientki wybrałam koktajl z kwasem hialuronowym. Po zabiegu skóra będzie bardziej jędrna i nawilżona. Następnie wykonujemy masaż relaksacyjny, który pobudza wszystkie głębokie warstwy skóry. A na koniec nakładamy maskę algową. Maska algowa działa na skórę łagodząco i kojąco, działa również przeciwstarzeniowo i odżywczo na naszą cerę. Wykonujemy zabieg na włosy, który ma za zadanie odbudować strukturę włosa. Przy takim zabiegu używa się pielęgnicy, która pielęgnuje za sprawą działania ultradźwięków i promieniowania podczerwonego. Jakie daje efekty? Wygładza włosy i przywraca ich zdrowy wygląd, nadaje im blasku, zapobiega elektryzowaniu się oraz odbudowuje strukturę włosa.